No najważniejszy jest klient, to się nie zmienia od kilkudziesięciu czy kilkuset lat i my będziemy podążać za klientem. W 2030 to być może będzie już nie bankowość mobilna, ale to być może będzie bankowość głosowa, voice. Natomiast ten model nowoczesnej bankowości, on będzie w znakomity sposób uzupełniany również o tą bankowość tradycyjną. Oddziały, placówki, być może w innym formacie, w innej formie, bardziej wielofunkcyjnej, one dalej będą istniały, będą służyły jako centra doradztwa, jako centra edukacji dla klientów, więc w 2030 roku będziemy bardziej nowocześni, będziemy jeszcze bardziej bezpieczni, ale będziemy też mieli możliwość fizycznego kontaktu z naszymi pracownikami. Sztuczna inteligencja? Tak, to jest olbrzymi potencjał, który chcemy wykorzystać. To jest element zrozumienia i połączenia maszyny z człowiekiem i właśnie to połączenie tego, zmiana tego paradygmatu ze sztucznej inteligencji, artificial intelligence, na taką poprawioną inteligencję, czyli augmented intelligence, to jest coś, co wykreuje tą wartość dla klienta. Po to, żebyśmy my jako banki przekazywali mu cenne rady, podpowiadali, jak oszczędzić czas i jak wykorzystać jego potrzeby do tego, żeby jego życie było lepsze i sprawniejsze. Sztuczna inteligencja jest tak mądra jak dane, które jej udostępniamy, więc jeżeli udostępniamy dane, które są niekompletne, ona wyciągnie właściwe wnioski. Więc to jest nasza odpowiedzialność. Tak jak jesteśmy odpowiedzialni jako bank za klientów, tak również jesteśmy my jako bankierzy odpowiedzialni za to, w jaki sposób edukujemy tą sztuczną inteligencję, w jaki sposób potem dalej kontynuujemy jej edukację, bo ta sztuczna inteligencja, ona musi się rozwijać. Więc sztuczna inteligencja, ona się będzie rozwijać, te metody są coraz bardziej profesjonalne, coraz bardziej doskonałe. Natomiast to nie zwalnia nas z obowiązku wypracowania zasad, w jaki sposób wykorzystywana jest sztuczna inteligencja, norm etycznych, norm kulturowych i potem zapewnić mechanizmy, które będą kontrolowały. Wszystko musimy kontrolować, tak jak kontrolujemy aspekt cyberbezpieczeństwa, po to, żeby zapewnić to zaufanie naszym klientom, tak również będziemy kontrolować sztuczną inteligencję.